Witam serdecznie. Przygotowujemy się do konkursu Puchacz Piotr. Przed nami dzisiaj troszkę zagadek. Pierwsza zagadka. Musimy znaleźć dwie liczby, które w sumie dadzą osiem, a pomnożone przez siebie dadzą dwanaście. Jeżeli chodzi o sumę, to zawsze tych, tych par mamy więcej, no a iloczyn to może nie aż tak dużo. No więc sprawdźmy sobie w takim razie tak, suma ma być osiem, a iloczyn ma być dwanaście. I teraz zastanawiam się nad tym, jakie dwie liczby pomnożone przez siebie dadzą mi dwanaście. No to co może być? To może być dwanaście razy jeden. No co jeszcze może być? To może być trzy razy cztery, to może być dwa razy sześć. Ale teraz muszę popatrzeć na to, które te dwie liczby dadzą mi w sumie osiem. dwanaście plus jeden to jest trzynaście. trzy plus cztery to jest siedem. dwa plus sześć to jest osiem. Super, więc to da mi dwa plus sześć. Więc to będą te dwie liczby, które w sumie dadzą osiem, a ich iloczyn to dwanaście. Czyli udało się, znaleźliśmy liczby dwa i sześć. To teraz kolejna zagadka. Muszę znaleźć też dwie liczby, które w sumie dadzą dziewięć, a ich iloczyn to osiemnaście. No to teraz popatrzmy sobie na te iloczyny. jeden razy osiemnaście. Sprawdzam od razu jeden razy osiemnaście, jeden plus osiemnaście, dziewiętnaście, nie pasuje. Mogę zrobić dwa razy dziewięć. dwa plus dziewięć to jest jedenaście, nie pasuje. Mogę zrobić jeszcze trzy razy sześć. trzy plus sześć, okazuje się, że to jest dobra para, czyli te dwa warunki spełniają liczby trzy i sześć. Tutaj spokojnie możecie sobie właśnie tak na piechotkę sprawdzać te iloczyny i na pewno dojdziecie do rozwiązania. Powodzenia na konkursie.